Siema, to znowu ja, Direk. Miał być dzisiaj player pick z ikoną, ale wymyśliłem fajny pomysł na odcinek, także player picka zrobimy sobie, mam nadzieję, w następnym odcinku. Tak jak widzicie po tytule, będziemy otwierać 50 player picków w ciemno, a dokładnie będą to player picki 81+. Także mam nadzieję, że będzie fajnie, będziecie się dobrze bawić. Przechodzimy do otwierania. Piki przygotowane, ja sobie zakładam słuchawkę, żeby słyszeć, jak te player picki będą się otwierać, żeby tutaj nie było żadnych faili. Zakładam szala i możemy lecieć z tematem. <laughs> Zaczynamy. Pierwszy player pick. Słyszę, że się otwiera, dobra, otworzył się. Weźmiemy sobie kartę, tak przejadę trochę, wylosujemy, dobra, niech będzie ta karta. Mam nadzieję, że to jakiś Kylian Mbappé. Ogólnie, jak otwieram teraz te player picki, no to jeszcze jest event FUT Fantasy, także mogę tutaj pominąć jakiegoś Dembele na przykład. Lecimy z pickiem numer 2. Wyczuwam tutaj kartę fantasy i chyba ją wezmę tutaj właśnie. Dobra, bierzemy sobie pana Dembele. Jedziemy z następnym. A i tutaj to ikonę wyczuwam, ale no ikony nie można trafić, chociaż no nie wiem. Weźmy sobie tą kartę. Piękna karta to jest na pewno. Czwarty pik. Tutaj to na bank będzie jakiś Francuz. Stawiam, że tutaj Francuza biorę. Piąty player pick. Tutaj wezmę jakiegoś dobrego Brazylijczyka. Tak coś czuję po prostu. Mam nadzieję, że chociaż jeden walkout wybiorę w tych pikach. <laughs> Stawiam, że to gdzieś jest Harry Kane. 90 oceny ogólnej, foderek piękny. W tym player picku będzie Alexia Putellas. Mam nadzieję, że zgadłem. Wybieram sobie go, a raczej ją. Kurde, nie wiem, który to już jest pick z kolei, ale dobra, nieważne. Jedziemy dalej. Zgaduję, że Orban. 8 trójeczka, już teraz nie będę tutaj z walkoutami przesadzał. Nie może być tak dobrze. Kolejny player piczek otwierany. Tutaj myślę, że będzie dobra, tutaj 8 dwójeczka, żeby nie przesadzać. No i dobra, teraz możemy wybrać sobie walkout, bo na pewno tutaj w tym player picku jest walkout. Zapewne jakaś pani Bompastor 91 FUT Fantasy, także wybieram sobie ją i mamy ją do pierwszej drużyny. Nie no, żartuję. Nie zamieniłbym Theo Hernandeza na nią. <laughs> Leci kolejny, bo już nie byłem pewny, czy jestem na piku, ale dobra, słyszę, że się otwiera, właśnie to jest dobre, że mam tą słuchawkę. No i nie wiem, co tutaj może być. No na pewno coś fenomenalnego, jak zawsze w tych player pickach. Let's go! Next player pick, a w nim duplikat Kyliana Mbappé. Niestety, kurde, muszę go wybrać. Bardzo dobra ocena ogólna pod SBC. Lecimy z następnym. Tutaj będzie coś pięknego. Wyczuwam piękną kartę 81, także wybieram sobie ją. Pik numer nie wiem który, ale otwieramy. No tutaj tylko złota karta. 82 Dia. No niestety, wybieramy go, ale mogło być zdecydowanie lepiej. Ale nie narzekajmy.
Bo już mamy naprawdę dużo kart. Mbappe, Bompastor, także <laughs> jest czym grać, jakby co. I niech będzie ten Casemiro 89, bardzo dobry fodder, przyda się w przyszłości. I tutaj myślę, że trafimy jakiegoś skromnego informa. Wybieramy go, dobra. Niech będzie inform, przyda się. Another player pick. Tutaj niestety lipa, nie wiem jaka, ale myślę, że to 8-2 niestety. Lecimy dalej, nie wiem no już nawet który, nie? Może z 20? Nie wierzę, po raz kolejny Kylian Mbappé. Dwa razy duplikat, nie? Trzy razy trafiony, no to jest nieprawdopodobne. Jaki dzisiaj mam drop. Jedziemy dalej z tematem. W tym player picku będzie kolejna karta fantasy, Lemelu 86, bardzo fajnie. Dobra, jedziemy z kolejnym, bo kurde, musiałem sprawdzić, czy dobrze jestem. Okej, Marcos Llorente, spoko. Coś czuję, że tutaj się pogubiłem, coś zrąbałem, nie? Ale dobra, otwieramy. <laughs> Skromne ekrany 83. Let's go! Tutaj nie. Dobra, bo już myślałem, że to jest znowu Kylian Mbappé, ale dobra. Duplikat Bompastor. No już dobra, niech będzie. Jedziemy dalej. A, tylko 81. No trudno. Tutaj wyczuwam walkout. O, Toni Kroos, bardzo fajnie, bardzo fajnie, okej. Następnie, następnie. O, Parejo 86. Kurde, cudownie. Zbieramy walkouty, zbieramy fodery i tutaj będzie... Aj, 8-4 tylko. Jestem ciekawy, czy kurde, jak tak gadam, czy trafię z jakimś trafem, nie? <laughs> Dalej, dalej, dalej. Tutaj tylko 8 dwójeczka, no kurczę. Another pick. Tutaj 8 trójeczka, dobra, w porządku, bo już trochę mam wyczyszczony klub. Lecimy. Rodri 89, dobra, fajny foderek kolejny. <laughs> Ja nie wiem już, który to jest pick. Mancini 8-3, no dobra. Tutaj coś potężnego wyczuwam. Wyczuwam, że tutaj jest Lewandowski. Bierzemy sobie go. Let's go. Let's go. Thibaut Courtois. Lecimy dalej. Tutaj... Kurde no, znowu duplikat Lewandowskiego, no ile tych duplikatów dzisiaj, to jest niepojęte po prostu, nie? Powinni zrobić jakiś magazyn tych duplikatów, bo ile można mieć Kylianów w klubie? Dobra, niech będzie ten Orban po raz kolejny FUT Fantasy, więc mamy znowu duplikat. Jezu, tutaj duplikat znowu Lemelu, no to jest dramat po prostu, no same duplikaty, nie? No co jest, nie mogę otwierać? Ja sobie tutaj podejrzę tylko w lewym dolnym rogu, wrócę sobie do samego początku, bo ja tutaj na pewno coś pominąłem, nie? Dobra, jest, odbierz piłkarza do wyboru. Poza tym nie widzę nic, żeby nie było. Otwieramy player piczka.
Nie, nie wierzę, znowu duplikat, nie? Ja pierdzielę, dobra, wybieramy go. Podglądam znowu, dobra, no pominąłem trochę tych player picków pewnie, jak nie połowę nawet. Sandra Panios 87, jak najbardziej ok, fodder. Kolejny pominięty player pick. I tutaj tylko Guendouzi, nie, Guendouzi ma 80 oceny, przepraszam. Pani Graham też na G. Tutaj wyczuwam coś beznadziejnego, czyli jakaś 81. Ja pierdzielę, no nieźle, nieźle, no musiało tak się stać. W sensie, że pominę tyle tych pików. Tutaj Neymar 89 ekstra, nie wiem, może być znowu jakaś karta fantasy, może jakiś bohater, kto wie. Bierzemy sobie go. Tutaj niech będzie znowu jakaś karta fantasy. Nie no, duplikat Bompastor to jest już naprawdę przegięcie. Nie wiem, ile tych pików jeszcze zostało, ale <laughs> Kimmich może być. Następny pik. Gorecka. W porządku. Jadymy. Same duplikaty. Stawiam pik numer 47. Tutaj, kurde, nie wierzę, że Lewandowski po raz kolejny. Dramat, naprawdę. EA, weźcie coś z tym zróbcie. Aj, tutaj tylko Bastoni 84. Jak trafiłem jakąś jedną kartę, to będzie kozacko, naprawdę, nie? Asenjo 83. Tutaj stawiam, że będzie Luis Alberto 84. Wybieramy sobie go. Dobra, tak sobie przejeżdżam. Chyba ostatni player pick, jeśli się nie mylę. No nie, no znowu Kylian, ja pierdzielę. Dobra, bo już trochę cringe'uwa się taka robi trochę. <laughs> No ale wybieramy tego Mbappé. Po raz czwarty trafiony, nie? Dobra, wszystkie player picki, tutaj już nie widzę żadnego piłkarza do odbioru. Zaraz zobaczymy, co z tego wyszło. No tutaj duplikaty, 18 duplikatów. No to jeśli chodzi o te duplikaty, to miałem rację, bo dużo ich jest. Ale kurde, wam powiem, że no tutaj na razie najlepsza ocena 83 z tego, co widzę. Przechodzimy dalej, zobaczmy, czy... Dobra, ej, Sandra Panios, mówiłem o niej, nie, raczej nie trafiłem z nią, ale no jest Sandra Panios, 87 największa. Czy mamy jakąś fantazję? O, mamy Ifa! Patrzcie, nawet Ifa mi się udało wybrać. Nieźle. O, Kandrewę mi się udało wybrać. Patrzcie to. Mamy kartę fantasy. Nie, no kurde, ja to chyba w ciemno będę otwierał wszystkie te player picki, bo naprawdę mam nadzieję, że jak będę montował ten film, to się nie zawiodę, że tam może naprawdę jakiś Kylian poleciał, a ja go nie wybrałem. <laughs> No ale to jest zabawa, po prostu bawmy się, to jest gra, trzeba się w niej bawić. Teraz przepalę te duplikaty, jeszcze otworzymy coś już bez zasłaniania oczu. Okej, zrobiłem dwa player picki 85+. No niestety wszystkich duplikatów nie udało mi się przepalić, no bo tu już małe oceny ogólne. Player pick pierwszy 85+, chociaż inform Kawabe, bierzemy sobie go. A w drugim może jakaś karta?
Uuu, nawet dwie karty fantasy, dobra. Trafiłem już te karty, nie biorę duplikatu, niech będzie pani Pascare. I zagrajmy sobie teraz meczyk. Wiecie co, zabawimy się. Złożyłem kompletnie inny skład, tak naprawdę taki randomowy z kart, których miałem w klubie. Jedynie Jaszyna zostawiam na bramce, bo to jest top bramkarz. Zobaczmy, jak to będzie chodziło, po prostu tako zabawmy się. Mamy oponenta, Let me Wiśnia. <laughs> Co? O nie, jest ta Sawa. Dobry skład, kurde. Oh my goodness, leci Puskas. Czy Orban go dogoni? No zrobi tu berba spina Nkunku, ale nie było spalonego? Najwidoczniej nie było, dobra. Leci Snyder. On ma bardzo dobre podania, mimo że to jest jego podstawowa wersja Hero, to i tak 90 ogółem ma podań. Kurde, już Ginola leci, niestety, kurde, ale on ma te wykończenie. 1-0. Ogólnie ten Orban to on ma playstyle z shopem, więc nie wiem, czemu on jest taki tani, nie wiem, pewnie sylwetka. A, dobrze, no i o tym mówiłem, Orban z Szopikiem sobie teraz poradził z Ginolą. Ja nawet nie wiem, jakie gwiazdki mają ci piłkarze. Puskas. Jest, Jaszyn pięknie broni. Puskasinho! Niestety. No wszystkiego to Jaszyn nie będzie bronił. Jeszcze ta animacja taka beznadziejna teraz się włączyła. Uuu, dobre Merlin, ale kurde, no nie podawaj do Ginoli, chłopie. Na szczęście Nkunku pudłuje. O ja pierdziu. <laughs> Dobra, na szczęście poprzeczka. No dawajcie, lecimy z akcją, musimy w końcu jakiś atak przeprowadzić. Dobra, nie spalił chyba. I Candreva na zielonym, kurde no, zablokował to. I lecimy, Snyder! Snyder! Marilyn Monroe leci. Dawaj, dawaj chłopie. U ne. I podanko do Hayayo, który pudłuje. Lecimy, McManaman na skrzydełku. Oddajmy tą piłkę. I Snyder na zielonce jeszcze. <laughs> To wykończyłem, dobra. Brameczka kontaktowa. Dawaj Marilyn Monroe, no musisz to zabrać mu, no. No niestety, Puskas, prawa noga. I jeszcze dał radę to wykończyć. 3-1. Widzę, tam się pokazuje, nie ma spalonego, proszę państwa. Candreva z power shota! Aj, kurde, poprzeczka, no. I wrzućmy tam, bo wbiega w pole karne Candreva. I wrzućmy... Ej, no kurde, karny powinien być. Tam Sanchez został skoszony.
Kurde. Dobry Orban, o to chodzi. Pięknie. Jak na 20 tysięcy to jest naprawdę dobry. Kałabę, zrób to, panie Japończyku, lecimy. No ale karny! A niech Marilyn Monroe wykończy tego karnego. Prawy dolny, mamy to pięknie, 2-4. McManaman, dawaj, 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 leć chłopie, nie zatrzymuj się, nie możesz się zatrzymać. I mamy to 3-4. Aha, mamy już koniec spotkania. Tak się wczułem, że w ogóle straciłem poczucie czasu, ale dobra, niestety to przegrywamy, ale taki dosyć przyjemny, trochę śmieszny, dziwny mecz. A teraz na samo zakończenie 15 razy 84 plus i lecimy. Zobaczmy, czy trafimy jeszcze jakąś kartę FUT Fantasy. SPD Kimmich? Okej, 88, czy będzie podwójny? Tak jest. Super, bo przyda się pod player picka z ikoną na następny odcinek. I tutaj pani Renard również 8-8, także ekstra 2 razy 8-8. Jak najbardziej jestem za. I w środku jeszcze jedna 88 Candreva na duplikacie, spoko. Jedziemy z kolejną paczką 5 razy 84 plus. No nie ma, no nie mów, że znowu, dobra. Będzie walkout, nie wiem, albo będzie Thomas Müller. Dobra, na szczęście chociaż jest ta 86 Musiala. No ale tutaj wiadomo, już gorsza paczka i co będzie w środku. Uuu, dobra, dobra. Za szybko to powiedziałem, dwa informy, także ekstra, naprawdę, kurde. I ostatnia paczuszka jest! Na samo zakończenie mamy kartę specjalną i będzie to Pedro Porro 87, także super jeszcze karta FUT Fantasy trafiona. I czy w środku jeszcze będzie coś fajnego? No niestety nie. No dobra, także to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, wiecie co robić. I widzimy się w następnym odcinku, gdzie otwieramy pika z ikoną. Także mam nadzieję, że tym razem Brazylijczyk do nas zawita i będziemy mogli z nim podbić FUT Champions. Czas pokaże, a tymczasem do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Down, oh, no, don't tell me what to do. Yeah, you don't tell me how to think and live and be no one but you.